Hej kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Będę mówić cicho, ale spróbuję potem podgłosić to. Znaczy nie spróbuję, tylko tak zrobię. Bo Lilisia właśnie zasnęła, my mamy dzisiaj niedzielę, 28 grudnia, więc jesteśmy po czterodniowym maratonie świątecznym. Wczoraj byliśmy właśnie jeszcze na Wigilii u przyjaciół i to było bardzo już wykańczające, szczerze. Wczoraj byłam tak wyczerpana, że dużo osób <laughs> pytało mnie, co się stało, a ja po prostu nie wyspałam się i po całym tym, wiecie, przebodźcowaniu i w ogóle z dzieckiem tych całych świętach, mimo że było super, oczywiście i w ogóle to po prostu byłam już wyczerpana i szczerze to nawet się już nie chciało gadać, <laughs> ale ogólnie było bardzo fajnie i dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem, gdzie pokażę Wam, co dostaliśmy, żeby nie było, to nie ma być, żeby się chwalić, tylko po prostu może ktoś nie wie, co kupić takiemu dziecku czy cokolwiek, a będzie tu więcej prezentów po prostu dla Lilisi, więc nasze dziecko ma, jakby ktoś nie widział, 1,5 roku i teraz Wam pokażę, co dostaliśmy na święta, głównie dla Lilisi, ale też dla nas, więc lecimy z tym. Może zaczniemy po prostu od świąt. My byliśmy w 3 miejscach, no w 4, bo wczoraj z przyjaciółmi w Warszawie tu, tam bardzo blisko nas zresztą. Więc pierwszego dnia byliśmy na Wigilii u Pauliny, czyli kuzynki Piotrka. Tam była jego mama, babcia, rodzice Pauliny i tak dalej. Więc nie będę Wam mówić, co od kogo dokładnie, no bo nie wiem, <laughs> ale większość jest, myślę, po prostu od babci Edyty i Julki, bo dla dzieci umówiliśmy się na danie sobie pieniążków i dołożenie do rzeczy, które chcą, więc myślę, że tak. Co prawda my dostaliśmy prezenty, <clears throat> ja i Piotrek, a też Wam je zaraz pokażę. Więc sobie zacznijmy od tego, co dostaliśmy tam na tej pierwszej Wigilii. Oczywiście wszystko jest już rozpakowane, znalazłam jeszcze 2 akcesoria do Lali. Ja tu w ogóle mam te wszystkie rzeczy. Sobie rozłożyłam, nagrywam z tego poziomu i zapaliłam światło, bo jest bardzo słabe światło. Dzisiaj jest strasznie szaro i buro i ponuro, więc w tej wielkiej torbie, między innymi, to jedyna zachowana torba, dla Lilisi był odkurzacz. To wam pokażę. Taki odkurzacz, który jest odkurzaczem zabawką, a jednocześnie on naprawdę odkurza. Ma takie opcje, żeby sobie zmienić na dwie końcóweczki. Ogólnie dziękujemy wszystkim za prezenty, jesteśmy bardzo wdzięczni. Lili się bawi dosłownie wszystkim. Więc gdzie jest odkurzacz i stacja do niego? Tu jest odkurzacz.
Wiecie, jak te wszystkie odkurzacze teraz, tylko jest on po prostu dla dziecka. O, nawet możecie zobaczyć, że w pojemniczku są śmieci, więc jest on po prostu realnie odkurza się. Tu się włącza, oczywiście teraz nie będę tego robić, bo Lili się śpi. I jest do niego stacja, tak jak na obrazku, zaraz Wam ją pokażę. Stacja to sobie kładziecie na ziemi i w to wsadzacie odkurzacz, a tu macie dwie końcówki wymienne. My jeszcze z nich nie korzystaliśmy. Coś tu się odczepiło trochę. O. Ale generalnie sobie po prostu to kładziecie do stacji. Po prostu tak. No. I macie odkurzacz ze stacją, ze stojaczkiem. Kolejną rzeczą jest lala. Trochę jej tu czapka spadła. Generalnie jest to lala z akcesoriami. Ogólnie niektóre rzeczy specjalnie zostawiłam pudełka, będę je zaraz wyrzucać, ale od lali już zostało tam. Ta lala ma ze sobą miseczkę. Miseczka z widelczykiem i łyżeczką. Ale chodzi o to w tej lali, że dajemy jej picie i ona siusia na nocniczek. Więc tu jest nocniczek, a tu jest butelka. Jeszcze nie rozkminiłam, jak to się robi. Szczerze się jeszcze tą lalą nie bawiliśmy. Ale rozkminię i dam Wam znać. Bardzo się Lili spodobało, bo dostała drugą lalę. Już Wam ją pokazuję. Drugą lalę, pierwszą, bo takich już trochę ma, co prawda nie sikających, ale wiecie, po prostu takich babysiowych lal. Ale jeszcze nie miała takiej lali na nóżkach, tylko pantofelki jej gdzieś spadły, ale to jest jej pierwsza lala. Tak, ona miała jakoś związane włosy, ale Lili się już nimi zajęły. Ona ma takie pasemka, jest sobie w takiej sukienusi i ma jeszcze do tego pantofelki, więc to jest pierwsza lala Lili. Kolejną rzeczą od dziewczyn jest miś pracuś, świąteczna pomocnik Mikołaja, świąteczna książeczka. Oczywiście już tutaj będziemy sobie czytać. Lili kocha książeczki, więc co prawda, no mówię, jakby to wszystko naraz, co ona dostała, to wiecie, jak to jest, dziecko nie wie, czym się zająć. Autentycznie bawiła się wszystkim, ale już jest chyba też przebodźcowana, bo ma dzisiaj słabszy dzień, więc korzystam z tego, że śpi i nagrywam ten film. I po prostu dziecko jest przebodźcowane, więc prezent od nas, ta DJ konsola, niestety też jest od trzeciego roku życia, ale myślę, że dostanie ją na drugie urodziny od nas, więc ona sobie będzie w szafie. Na razie Wam jej nie pokazuję, pokażę Wam, jak Lilisia skończy drugie urodziny. My dostaliśmy jeszcze, właśnie, jeszcze jeden prezent. Ale dostaliśmy takiego super krasnala, fajny, bo ma taki brązowy design, więc to też my dostaliśmy.
Od dziewczyn, to było w tym, no w zasadzie Lilisia dostała, ale i wiadomo, jest on do dekoracji dla nas też, ale on bardzo jej się spodobał w ogóle, więc fajnie. No i to było też właśnie w takiej fajnej skarpecie. Już nie wiem co dokładnie, co do czego, ale będzie nam to też służyć za dekorację świąteczną, więc bardzo się z tego cieszę. I jeszcze jeden prezent dla nas już, no tak, w sumie jeden duży prezent, dlatego że Lisia dostała ten odkurzacz, a my dostaliśmy duży odkurzacz Grundiga, ale nie będę się teraz przenosić z kamerą, pokażę Wam to na przebitce, abym tylko nie zapomniała. I dostaliśmy jeszcze jeden super prezent, już Wam go pokazuję. A tu jest nasz prezent. Dostaliśmy takie wspaniałe szklane pojemniki na właśnie jakiś makaron czy cokolwiek. No po prostu takie storage jars, takie słoiki do przechowywania. Chyba Mikołaj widział, że robię porządek w kuchni, więc dziękuję bardzo, ja kocham takie prezenty. I to by było na tyle dla Lisi i dla nas od dziewczyn. I teraz od Pauliny i Bartka. Piotrek dostał nerkę Reeboka, ale nie będę Wam pokazywać, bo chyba ją wziął. A zresztą nieważne. Ale ja dostałam torebkę, więc to jest ta torebeczka. Torebeczka jest z Disney. Lili też się bardzo spodobała. Także torebek mam. Słuchajcie, tutaj jest pasek, który można sobie zrobić tak. Można wyciągnąć i przełożyć tak na skos, ale jest bardzo fajna. Bardzo ładny kolor, taki nudziakowy, jaki lubię. Tu się ją otwiera. Po prostu ma tu taką mniejszą kieszonkę, takie dwie przegródki i tu jest na zameczek. Także bardzo dziękuję. Mi się bardzo podoba. Ja torebek nigdy sobie nie kupuję i ostatnio tyle dostaję, że normalnie robi mi się taka mała kolekcja. Więc się w sumie bardzo z tego powodu cieszę. Także dziękuję bardzo. Przejdźmy już do drugiej Wigilii u taty Piotrka i Anety, od których dostaliśmy. Lilisia dostała kosz do koszykówki. Mega. <laughs> Powiem Wam, że będzie starsza, to będzie tą piłką pewnie rzucać, a na razie, znaczy to z tego też ma fan, jak się z nią bawimy, ale sobie też po prostu klika na tej planszy i się cieszy, także to jest najważniejsze. Kolejna rzecz to memory. Tak, mamy dwa zestawy memorów od Trefla. Te sobie kazała rano otworzyć, ale zaczęła się znowu bawić tymi i zapomniała. Tutaj mamy zestaw mniejszy. To jest z serii Bobaski i Miś, jest nawet taka bajka. Więc tutaj mamy... Ile ich mamy?
Nie wiem, ile ich mamy, ale też bardzo podobało jej się pudełko i zostawiłam jej specjalnie to, bo ona się cieszy. Więc tutaj mamy memory. No jakieś chyba jest 10 par, czy trochę mniej? Może z 6, dobra. Anyway, po prostu bardzo się cieszę z tego. Wiadomo, jeszcze nie ogarnia gry w memory, ale po prostu są obrazki i uczymy się mówić, prawda? Tutaj mamy Memos Classic Plus, tu jest 36, więc to już jest większe. I to pokazuje, że jest od 3 lat, no wiecie. Więc tych jeszcze nie otwieraliśmy. No po prostu klasyczny memory jest tu więcej obrazków i jest w takiej w sumie fajnej walizeczce, więc można gdzieś brać na podróże. A więc Lilisia dostała przepiękną sukieneczkę. Bardzo mi się podoba. Bluey. Nie oglądamy bajki Bluey, ale sukieneczka jest fajna, też kojarzę. To jest z H&M-u na rozmiarek 92. No także tak naprawdę idealnie. Bardzo fajna, miła jest ta sukienusia. I dostała jeszcze z H&M-u bluzę w ulubionego swojego jednorożca. Także jest to ona taka nudziakowa. Napis Rainbow Days i też jest na 92. Ja kocham ją w większych rzeczach, także, znaczy większe bluzy mega fajnie wyglądają, a sukienka wcale nie będzie jakoś duża, bo ona ma długie nogi, więc jak najbardziej okej. Mówiliśmy, że nie robimy sobie prezentów, więc z tej Wigilii to by było na tyle. My też nic nie kupowaliśmy Anecie ani tacie. Więc przechodzimy do mojej Wigilii i teraz tak. Pierwszym prezentem, już chcę się pozbyć tych pudełek, jest motoryczny domek. I muszę Wam powiedzieć, że jest to taka plansza biała, na którą wczepiacie różne takie elementy. Tutaj trzeba tylko baterię wsadzić do tego pianinka, ale wszystko się kręci, wszystko się wczepia, do tego jest autko, do którego też się wczepiają rzeczy. To jest naprawdę bardzo fajne. Ale muszę Wam powiedzieć, zaraz Wam pokażę te elementy, że Lilisia na dwóch wigiliach była taka dosyć przeciążona, bo tu się nie wyspała, tu coś, a u mnie miała to szczęście, że się wyspała ponad 2 godziny. I ona jak weszła i zobaczyła prezent, to realnie w końcu się cieszyła. Nie bała się. Tylko zrobiła takie i zaczęła się tak mega cieszyć i to był ten domek. Ale potem wjechał prezent, który jakby nie odpakowała nawet tego domku i wjechała hulajnoga, skuter od mojego brata i od Magdy, jego dziewczyny. Więc to skradło serca, po prostu serce Lilisi i cały czas tylko jeździła w tą i z powrotem. Więc zaraz Wam pokażę już, żeby nie zapomnieć.
Myślę, że wszystkie mamy znają dobrze. To jest jakiś nowy design w panterkę. Magda się pytała, czy chcemy różową, ale wtedy nie miałaby chyba tego, czy coś takiego. Więc ja chciałam różową, bo nie lubię panterki, ale w sumie jakoś tak się przekonuję i też jest fajna, nudziakowa. Dokupimy sobie kask i naprawdę jesteśmy wdzięczni za ten prezent. Lili sobie jeździ po domu, nie mogę się doczekać wiosny, bo mamy dla niej już i rowerek od Anety i taty na roczek i hulajnogę, więc po prostu jak tylko będzie wiosna i pogoda do jeżdżenia, to będę z nią naprawdę często wychodzić, bo już chcę, żeby się uczyła i ona kocha takie rzeczy, więc super, jesteśmy bardzo wdzięczni. I potem bawiła się kocim domkiem Gabi, który dostała Nadia, 5-letnia. I my dokupowaliśmy jej pomieszczenia osobno, bo dostała no od Magdy i Adiego. I Lili się to bardzo podobało, więc wiem, że na drugie urodziny kupimy jej taki domek, jakikolwiek, nie koci domek Gabi, no bo ona jeszcze nie ogarnia takich rzeczy, ale jakikolwiek domek, żeby sobie otwierała te pomieszczenia, zamykała, bo to jej się bardzo podobało, więc dzięki temu wiemy. No i jeszcze od moich rodziców właśnie, tu są te elementy, to Wam pokażę na szybko. Tu sobie wczepiacie właśnie te różne, to tak wygląda, to jest bardzo fajne. I jeszcze jest autko do tego. Tutaj sobie też wczepiacie, to się też wczepia, to się też wczepia. Tu ma z każdej strony do wczepienia, więc mega giga czad. Oprócz tego, to co nam się mega przydało w drodze powrotnej i Lili to teraz uwielbia, również od moich rodziców, smartfonik małego odkrywcy. Dotykowy, tutaj sobie zmieniacie tryby, wciskacie, macie rozmowę od przyjaciela, jakiś tam alfabet i tak dalej, więc to jest super. Też dla niej. I a tu jest jeszcze jedna część do wczepiania jakichś światełka, wiecie, różne tam są do przykręcenia i takie szmery, bajery. I jeszcze jeden prezent od moich rodziców. Czekajcie. Karty interaktywne. Nauka przez zabawę. W tym zestawie macie 3 takie pliki. Moja mama to zamawiała przez internet. A zaraz Wam pokażę to urządzenie, bo właśnie je ładuję. Nie jest to estetyczne, bo pozwoliłam otworzyć to mojej córce, więc są już, wszystko jest pourywane, ale to i tak będzie się gubić, więc my sobie po prostu znajdziemy jakieś inne miejsce, żebym ja tego pilnowała. W każdym pliczku są pliki A, B i C. Litery, tydzień, ciało, zabawki, pogoda, czynności. Macie po prostu różne takie tu kategorie. Ta jest najgrubsza.
Trochę mniej, a tu jest najmniej. Wkładacie sobie taką kartę do tego urządzenia i to Wam mówi po polsku i po angielsku. 4, 4, 5, 5. I sobie dziecko się po prostu uczy mówić, więc no jest to genialne, już Wam pokazuję to urządzenie. I przypuszczam, że są różne kolory, więc oczywiście my mamy różowe, to jest tak naprawdę taki kotek. Do tego jest kabelek, nie ma żadnej kostki w zestawie, ale chyba każdy ma kostkę z wejściem. A jak nie, to sobie kupić samą kostkę, to nie problem. Możecie też to podłączyć po prostu do laptopa, bo to jest normalne USB. To jest w kształcie takiego kotka i tutaj sobie wkładacie tą kartę i Wam gada, tylko ja chyba wzięłam jakąś kostkę, która nie działa, bo coś nie chce się naładować. Czekajcie. No. Więc nie pokażę Wam teraz, bo się nie naładowało.
Witam, grajmy teraz.
Okej, jednak Wam pokażę.
Wstaw kartę. Pa, pa.
Jednak się naładowało. Po prostu mama nie włączyła. No nieważne, nie chcę już tutaj Wam pokazywać dalej, ale widzicie, że działa, żeby mi się dziecko nie obudziło. Anyway. Od moich rodziców ja i Piotrek dostaliśmy masaż. Więc mamy w kopercie masaż od Magdy i Adiego. Dostaliśmy karty do TK Maxa. Także uhu, zakupy nasze ubraniowe kolejne, lecimy dalej. Wczoraj Lilisia dostała tada, taki stolik interaktywny i bardzo jej się to spodobało. Od razu zaczęła się tym bawić. A więc tylko te nóżki chyba trzeba lepiej wczepić. A możemy sobie też je odczepić, jak chcemy to gdzieś zabrać bez nóżek po prostu. Myślę, że wygodniej. Tu się oczywiście gra na pianinku, tu się wyjmuje, tu się coś wkręci, się lalala, motylki i różne takie hu hu hu. Dostała też taką fajną od Ani i Piotrusia. My zapomnieliśmy prezentu dla Julka. Mieliśmy też drobiazg, no nieważne. Po prostu, wiecie, wkładacie koło i przyciągacie. Nie mam na czym wam tego pokazać, ale chyba wiecie, o co chodzi. Że są obrazki. O, kosmonauta. Także tak, to jest mega bajer. Dzieci uwielbiają takie rzeczy. Lili sobie to układała do miski przed chwilą te kółeczka i też fajnie się bawiła.
Ja dostałam Funko Popa Kakashiego. Mówiłam wam, że oglądamy Naruto, że mega się wkręciłam w to anime. No i Funko Popy, jak wiecie co to jest, to się po prostu zbiera figurki, ale bardzo fajne. Jaruś z Kasią mają w ogóle tego multum, więc fajnie, że dostałam. Miałam też puszkę takiej jakby Mirindy, a z obrazkiem Naruto, ale wypiłam ją wczoraj. A Piotrek dostał jakąś tam piżamkę i do tego dostał, muszę wam to pokazać, bo to jest przesłodkie, kubek Daddy i Mini. Dla siebie i dla Lisi. Także jest to mega urocze. To jest chyba wszystko. Chyba byliśmy bardzo grzeczni w tym roku. I tak się rozglądam, patrzę, ale to chyba wszystko. Jak nie, to wam po prostu jeszcze pokażę we vlogu. Ale to wszystko. Dziękujemy bardzo, jesteśmy bardzo wdzięczni. Bardzo super wszystkie prezenty. Wszystkim się podobają. I było w ogóle super, więc za rok będzie jeszcze lepiej, bo droga była naprawdę fajna. Ale to wam już opowiem we vlogu, bo nie od tego jest ten film. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!